Do przygotowania porcji potrzebujemy trzydzieści dekagramów ugotowanej wołowiny. Po wystudzeniu musimy ją zmielić. Jedną cebulę należy obrać i podsmażyć na dwóch łyżkach oleju. Zmieloną wołowinę dodajemy do cebuli i razem podsmażamy. Przyprawiamy solą i pieprzem. Do przygotowania ciasta potrzebujemy trzysta gramów mąki, szczyptę soli, trzy łyżki oliwy z oliwek, cztery małe jajka. Zagniecione ciasto dzielimy na dwa kawałki. Na opruszonej mąką stolnicy należy rozwałkować ciasto na grubość około trzech milimetrów. Rozwałkowane ciasto kładziemy na foremce i w miejsce dziurek delikatnie naciskamy ciasto. We wgłębienia wkładamy wcześniej przygotowaną wołowinę. Gdy nałożymy farsz, przykrywamy drugim plackiem ciasta. Delikatnie dociskamy rękami, a później wałkiem. Należy bardzo dokładnie docisnąć placki do siebie i zwrócić uwagę, aby krawędzie zostały ponacinane przez formę tak, aby było łatwiej wyciągnąć pierożki. Następnie delikatnie wyciągamy pierożki.
Pierożki gotujemy w osolonej wodzie około pięciu minut. Po ugotowaniu wyciągamy i polewamy sosem pomidorowym. Na koniec posypujemy świeżo tartym parmezanem.